Nie widzę powodu, żeby po ciąży miały być mniej pociągające i mniej seksowne i mniej ponętne.
Można sobie zepsuć ciało, po prostu się na przykład, nie wiem, roztyć straszliwie.
Obserwowanie przez kilka godzin, jak z ciała kobiety pełnego krwi, no, ekstrementów i tak dalej, wychodzi nowe życie. Myślę, że w sposób absolutnie zasadniczy, ale to są moje przypuszczenia, zmienia stosunek mężczyzny do kobiety. On przestaje widzieć obiekt uwodzenia, obiekt seksualny, on widzi w kobiecie matkę.
Ja mojej kobiety pożądałem przed ciążą, jak i w ciąży, jak i po ciąży, dokładnie w tym samym stopniu.
Panie doktorze, a czy praca nad takim związkiem, kiedy nie ma już tego pożądania, przynajmniej jedna ze stron go nie odczuwa, ma sens?
Należy ustalić motywację do bycia w tym związku i należy przede wszystkim ustalić pewną dynamikę zmian, jakie w tym związku zachodziły. Temu związkowi się należy przyjrzeć nie tylko od samego początku jego trwania, ale również trzeba się przyjrzeć osobowości każdego z partnerów, który ten związek zaczął tworzyć, bo oni jakby wnoszą do tego związku pewien bagaż doświadczeń, pewien bagaż wyobrażeń, pewne modele, jak chcą funkcjonować w związku i bycie razem powoduje konfrontację tych modeli i wyobrażeń ze sobą. I albo dochodzi do ścierania się tych modeli, wypracowywania swojej własnej płaszczyzny, na której będziemy się porozumiewali, albo nigdy jej nie wypracujemy i do końca życia występują różnego rodzaju tarcia, albo jedna strona się w imię wyższej racji stanu podporządkowuje i daje się terroryzować. I po iluś latach należy się zastanowić, czy ten argument wysuwany, mianowicie zmiana atrakcyjności fizycznej, tak naprawdę rzeczywiście dotyczy zmiany atrakcyjności fizycznej i niemożności wywołania.
Pan doktor do końca nie wierzy w ten argument, że tylko o to chodzi.
Nie, no ja wierzę, tylko musimy zawsze spojrzeć szeroko na związek. Spojrzenie tylko i wyłącznie przez pryzmat utraty atrakcyjności fizycznej nie do końca może oddawać rzeczywistość i poczucie tego, że ta osoba, która wypowiada taki argument, tak naprawdę wypowiada, bo w niego tak naprawdę jest wierzy, jest przekonana. Tak być może. Ale o tym ja muszę się przekonywać, eliminując również szereg innych czynników.
Bo bardzo często osoba wysuwa pewien argument, bo tak jest jej najprościej i to się nasuwa w pierwszej kolejności. Ale później, jak się zaczyna zastanawiać tak nad związkiem, to może się okazać, że problemów jest szereg innych, z których nawet nie do końca sobie zdawałem sprawę bądź uświadamiałem, albo sobie uświadamiałem, ale nigdy ich nie wypowiadałem. Dopiero wizyta w gabinecie pozwala się odblokować, uruchomić taki mechanizm wglądu w samego siebie i przekonać się tak naprawdę, co tak naprawdę dolega temu związkowi.
Dziękuję bardzo, panie doktorze, za rozmowę. A was zachęcam do pisania na nasz kontakt mailowy dobryseks@agora.pl. Piszcie, jeśli macie problemy czy tematy, które chcielibyście dotyczące seksu. To jedyne kryterium, żebyśmy poruszyli w tym programie. Do zobaczenia.